Przepotężny domowy chleb innej prawdy, wytopiony własny smalec innego poziomu życia, innych ludzi, którzy pamiętają inne czasy. Choć doceniają czasy obecne, mówią, że są o wiele lepsze niż te czasy minione. Ja mam może odrębne zdanie. To jest furtak w całej okazałości. Pasztet, pikante, szyna, kindziuk. Patrzcie tylko na to. Do tego dorzucam japoński majonez, żeby się bawić na poważnie. Wchodzimy na działę, robimy film, ale z zewnątrz, za płota. Podchodzę do płota i wzdłuż niego będę szedł, filmował. Patrzcie na tą chatkę. Bajeczna, magiczna, inna, lepsza, szybsza. Bajorko od jakiegoś czasu nie zamieszkała. Kiedyś tam dominowały dzikie żaby, które czyściły mi teren od ślimaków i innych. Także było naprawdę przepotężnie. Niebo z innej bajki, niebo z innej prawdy, cudowne.
Wiele rzeczy coś mi przypomina, tak samo jak przypomina mi to niebo. osiemdziesiąty ósmy to może nie, ale jakoś osiemdziesiąty dziewiąty, wiosna, może święto zmarłych, Szczecin, największy w tej chwili cmentarz europejski czy światowy, ja tam miałem bardzo blisko, w ogóle byłem otoczony. Osiedle Reda, Gumieńce, te tereny, szesnastka. Gra komputerowa, szóste piętro, nowy blok, zapach jeszcze takiego betonu, ale to osiem osiem było najbardziej widoczne, gdzie osiem dziewięć się ustabilizowało. Szóste piętro, widok na przepotężne działki. Jak była wiosna, to wszystko, wszystko kwitło, kwitło. Ja miałem taką grę komputerową i tam było właśnie takie niebo. Później to niebo pojawiło się również w innej grze, ale już na Amidze. Nie wiem, czy kojarzycie taką grę Toki. Patrzcie tylko na to, proszę Państwa, dziki kot Bombao wraca do gry. Kawunia, tutaj jak się właśnie usadowiłem plecami troszeczkę do wszystkich. Ale tutaj już mam jabłka, nasze jabłka. One chyba tutaj z tą z tej małej jabłonki tutaj jabłki. I one się robią pod przykrywką, duży ogień, czekam aż się wyczerpie gaz, wsadzam nowy nabój i bawimy się. Bez niczego, same jabłka, wydrylowane bez pestek, obrane. Są różne szkoły. Tak jak mówię, są różne szkoły dzikiego kota Bombao. Bawimy się na działce, proszę Państwa. Jestem jakiś pobijany wczoraj, w sumie nie trenowałem, ale była przepotężna posiadówa. Ja mimo nawet jak już od jakiegoś czasu, załóżmy, nie piję alkoholu, to i tak jestem zmęczony. Może byłem pić i wtedy jestem mniej zmęczony. Sam już nie wiem, ale siedzę sobie tutaj, patrzę na takim krzesełku. Walczę z nadwagą, jakby ktoś się zastanawiał, proszę Państwa. No i te jabłuszka muszą, są różne szkoły, że pierw je kroisz ten ze skórą, ale wydrylowane na to ocet, cukier ja nie robię. Później dopiero je podsmażasz dosyć długo. Ja robię tak, dryluję, obieram, smażę i dodaję tylko cukier. I do słoików.
Wyszły takie cztery słoiczki. Patrzcie, ile pracy tak naprawdę. Z, z iluś tam jabłek, z całego wiadra jabłek. I takie jest życie właśnie. Zostaje esencja. Ale coś cudownego. Chyba nie będę rozdawał. To właśnie o to chodzi, że właśnie nie wiem, czy będę rozdawał, bo zawsze rozdaję, ale to chyba zrobimy takie później akcje, jakieś coś ala naleśniki, a może na działce. Naleśniki, ser, śmietana, coś cudownego. Do tego to właśnie z jabłkami, albo też czatny, jakiś burger, troszeczkę przypraw, ciabniemy to tam na dół. Burger z kurczaka, żeby poczuć prawdę. Chcę się w to zabawić, żeberka, karkówka z tym właśnie jabłkiem. Coś cudownego, coś boskiego dla moich fanów tylko i wyłącznie jako jedyny przedstawiciel prawdy. Dziki Kot Bombao, znany również jako Dziki Chili. Chodzi o to, żeby ten cukier jakoś tak dopasować i zbalansować właśnie. Jabłka są słodkie, ale są też trochę kwaśne. Mm. O, mm, mm, mm. Patrzcie, co się dzieje, jakie słoneczko świeci dla mnie, świeci dla was, świeci tak naprawdę dla nas wszystkich. Mówię, moje życie. To nie jest moje życie, to jest po prostu życie. Już nie chce mi się tego wozić na chatę i robić to, mam inny garnek, zagotuję te słoiki, nie wiem, czy to coś pomaga, mam nadzieję, że tak, tutaj cukier. Pracujemy dalej. A teraz zapraszam wszystkich na mój przepotężny, bajeczny, bajkowy, pomidorowy las.